Dobry wieczór. Jeszcze dziesięć dni Adwentu i Wigilia. W początkach dwudziestego wieku w protestanckich Niemczech zaczęto drukować kalendarze adwentowe, dzięki którym ludzie często niepiśmienni i nieposiadający zegarów, nie znający się na kalendarzach, mogli odliczać dni, jakie zostały do święta Bożego Narodzenia. W latach międzywojennych zaczęto produkować kalendarze z okienkami, po otwarciu których znajdowano w specjalnych przegródkach kawałeczki czekolady. Po drugiej wojnie tradycja ta rozpowszechniła się w Stanach Zjednoczonych i Europie, także w rodzinach katolickich. Dziś to zazwyczaj zwykłe komercyjne gadżety do kupienia w każdym sklepie spożywczym od listopada do grudnia. Ich symbolika graficzna ma zazwyczaj charakter religijny, niekiedy także folklorystyczny. Kalendarz adwentowy, o którym tu opowiadam, został wyprodukowany przez jedno z polskich renomowanych wydawnictw. Rodzina tego wydawcy to główni bohaterowie tej opowieści. Ale opowieść ta zaczyna się w Watykanie. Jest październik. Do sali audiencji prywatnych zbliża się papież Franciszek. Nie bardzo wiedział, co robić. Zdawał sobie sprawę, że przejechali długą drogę, że musieli pokonać wiele schodów, że pogoda w październiku nie zachęcała do zwiedzania Italii, że już nie są najmłodsi, a w dodatku nie wyglądali na specjalnie religijnych. Poza tym wiedział też dobrze, że on sam w Polsce ma nieszczególną opinię. Na pewno załatwienie sobie audiencji prywatnej było dla nich najtrudniejsze. Musiał zapytać sekretarza, jak to się stało, bo przecież jak ognia unikał prywatności w audiencjach prywatnych, które się w zasadzie uzgadniało na szczeblach dyplomatycznych i spotykał się na nich tylko z przywódcami państw i ważnych organizacji międzynarodowych. Ale jakoś się wkręcili, raczej ktoś ich wkręcił. Nie potrafił odmówić, żeby znów nie zrazić sobie Polaków. Uśmiechnął się sam do siebie. Dawno temu jeszcze u siebie w Buenos Aires czytał La Piel del Tambor, czyli ostatnią bitwę templariusza Artura Pereza Reverte. I szczególnie mu się podobał opis działania w Watykanie polskiej mafii, kierowanej przez ojca dyrektora Świętego Oficjum, niejakiego Jerzego Iwaszkiewicza. Zdawał sobie sprawę oczywiście, że dla Polaków był tylko jeden papież, ich papież, a wszyscy następcy są uzurpatorami. Ale to naprawdę nie była jego wina, że ich papież umarł. Następny nieoczekiwanie abdykował i teraz jeszcze bardziej nieoczekiwanie rządził on.
Rządził, pomyślał, to za dużo powiedziane. Trochę szokował, trochę dowcipkował, ale tak naprawdę to rządził tylko sobą. Miał wrażenie, że gdyby się po cichutku spakował i uciekł z powrotem do Argentyny, to nikt by się nie zmartwił. A może nawet nikt by tej nieobecności nie zauważył, przynajmniej do najbliższej środowej audiencji generalnej, bo ci wszyscy rzekomi pielgrzymi, tłumnie przychodzący na plac Świętego Piotra, kierowali się przecież zasadą, że nie można być w Rzymie i papieża nie widzieć. Widzieć? Tak. Ale słuchać? Już nie. Cisza się przedłużała. Rozłożył ręce. Ale kalendarz adwentowy to przecież jest luterańska, nie katolicka tradycja. Mężczyzna odpowiedział od razu, jak tylko polski diakon przetłumaczył to z włoskiego. Jak Ojciec Święty podpisze, to będzie już katolicka tradycja. Spojrzał na niego. Nie był młody. Z pewnością już przekroczył pięćdziesiątkę. Miał długie, siwe włosy, niewielkie wąsy, wychudłą, trochę pomarszczoną twarz i nieco drżały mu ręce. Żona wyglądała na jeszcze starszą. Może zresztą tylko sprawiała takie wrażenie przez włosy ukryte tradycyjnie pod czarną mantylką. Odwrócił się do stołu i popatrzył na projekt. Kalendarz był niezbyt wielki, formatu sporego bloku rysunkowego. Widniało na nim jego zdjęcie, jak stał z prawej strony i wieszał bombki na choince. Nie miał pojęcia, jak to zrobili, ale podobno komputer robi większe cuda niż święty Piotr. Skrytki na czekoladowe prezenty, ponumerowane od trzy do dwudziestu czterech, czyli od początku Adwentu do Wigilii, mieściły się wśród choinkowych ozdób. Ostatnie pod choinką były prezentami. Logo firmy, składające się jedynie z czterech liter, było niewielkie i umieszczone na dole strony. Na szczęście jego i jego białą sutannę pozostawiono w spokoju. Sięgnął po podany mu czarny flamaster, ale jeszcze się waha. Ale to przecież jest komercyjne przedsięwzięcie. Pana wydawnictwo nie będzie tego rozdawać biednym na ulicach, prawda? Prawda, Ojcze Święty. Będziemy to sprzedawać za duże pieniądze. Ale pięćdziesiąt procent od każdego egzemplarza będzie przekazywane na rzecz ośrodka dla niewidomych pod Warszawą. Tę placówkę prowadzą katolickie siostry. Podkreślam, że są to siostry franciszkanki, Wasza Świątobliwość.
Nie mógł się nie roześmiać. Polska mafia dobrze to wszystko przemyślała i użyła najlepszych argumentów, nawiązując nawet do jego słynnego poczucia humoru. No, skoro franciszkanki... Pochylił się i starannie wykaligrafował swoje imię na spodzie sfotografowanej sutanny. Zastanowił się jeszcze przez chwilę i nad autografem Francesco umieścił jeszcze datę i włoskie słowo Benedico i krzyż. Oddał flamaster tłumaczowi i skinął głową. Szczęść Boże! Mam nadzieję, że do naszej biblioteki też trafi jakiś egzemplarz. Czekoladki wcześniej zjemy oczywiście. Podał rękę i zaraz wyszarpnął, zanim mężczyzna go pocałował. Nie znosił tego, zwłaszcza w wykonaniu Polaków, z których prawie wszyscy mieli wąsy. Kobieta przyklękła, skinął jej głową. Audiencja była skończona. Tłumacz wyszedł za gośćmi, wynosząc projekt kalendarza.